To poselstwo chcę skierować do ludzi, którzy są lub uważają się za liderów, pastorów lub ogólnie ludzi w służbie. Chcę mówić do ludzi, którzy chcą kłaść swoje życie dla budowania Bożego Królestwa, wyznaczać kierunek, chcą być przykładem dla tych, którzy są obok, którzy za nimi podążają. To poselstwo jest dla ludzi, którzy uważają się za głos Boga do ludzi, którzy jako pionierzy wjechali na duchową trasę szybkiego ruchu. Chcę Ci powiedzieć, że czas przygotowania się do służby jest rzeczą niezmiernie istotną. Jest to cudowny czas korygowania swoich błędnych poglądów, wymiany toków myślowych. Jest to czas, w którym uczysz się na nowo wzorców zachowań, poznajesz całkowicie nową przestrzeń ojcostwa i dojrzałości w służbie. Jest to czas, w którym nie zmagasz się już więcej ze swoją tożsamością, bo wiesz, skąd pochodzisz, bo wiesz, kim jesteś, znasz drogę, którą podążasz i znasz cel. Jest to czas, w którym dowiadujesz się, jak potężną moc ma pokuta. Moc wypowiadanych przez ciebie słów, na czym polega uświęcenie albo opanowywanie samego siebie. Wejście w miejsce służby i ten wjazd na trasę szybkiego ruchu jest bardzo ważny. Jedziesz szybciej niż inni, jesteś pionerem. Możesz poruszać się dużo szybciej niż, niż inni i sprawniej. Jednak i tak obowiązują cię bardzo szczegółowe wytyczne dotyczące bezpiecznego poruszania się na tej trasie. Cały czas masz świadomość, że robiąc różne rzeczy, działając, kładąc życie, nie możesz zasłużyć sobie na nic w Bożym Królestwie. I Jezus widzi cię dokładnie tak samo jak tych, którzy dopiero co dziesięć minut temu oddali życie Jezusowi, narodzili się na nowo. Liderstwo to miejsce, w którym już nic ani sobie, ani innym nie musisz udowadniać. Określiłeś swoją wartość i swoją tożsamość i na tej trasie jedyną siłą napędową twojego życia jest miłość i wdzięczność. Bycie liderem usługującym to ogromny zaszczyt, ale również ogromna odpowiedzialność. Odpowiedzialność nie jakaś wyimaginowana, patetyczna, ale dotycząca twojego codziennego życia i pielęgnowania twojej głębokiej, intymnej relacji z Bogiem. To odpowiedzialność rozpalania każdego dnia na nowo miłości do prawdy i pasji, przygotowywanie się w ukryciu do działań, które wykonujesz jawnie. Chcę Ci powiedzieć, że nie możesz pozwolić sobie na zignorowanie czasu przygotowania do służby. Nie możesz lekko bądź wybiórczo traktować Bożych prawd. Nie możesz pozwolić sobie na brawurę i arogancję wobec zasad poruszania się na duchowej trasie szybkiego ruchu. To jest ważne zarówno dla, równo, zarówno dla Twojego bezpieczeństwa, jak i ludzi, którzy są współuczestnikami tej samej drogi. Musisz zdać sobie sprawę, jak potężną moc ma pokuta. Musisz zrozumieć, że brawura, impulsywność to cechy niedojrzałych ludzi. Obrażanie się, żywienie urazy, szamotanina, obmowa.
Opie- upieranie się przy swoim, wywyższanie się kosztem innych ludzi, to nie ma na to miejsca w liderstwie. Nie ma na to miejsca na trasie szybkiego ruchu. To nie są zachowania dla tych, którzy reprezentują Boży standard i wytyczają kierunek. Kiedy jesteś liderem, pastorem, człowiekiem służby, patrzą na ciebie oczy ludzi, którzy szukają odpowiedzi, jaki tak naprawdę jest Bóg. Zanim sami nauczą się modlić, uwierzą, że mogą sami słyszeć głos Boga, oni będą patrzeć na ciebie. Będą analizować twoje odpowiedzi, twoje słowa, twoje reakcje oraz ich brak. Nie możesz sobie pozwolić, aby głosić prawdę, a jednocześnie po zakończonym poselstwie podnosić głos na, bli- głos na bliskich, kontrolować ludzi, manipulować, ośmieszać ich czy obmawiać. <laughs> Żyć świeckim życiem, opowiadać głupie żarty i błaznować. Kiedy popełniasz błąd i nie pokutujesz, jako lider zaczynasz być częścią większego problemu. Osłabiasz swoje życie, a w konsekwencji reprezentowanie Bożego Królestwa wobec innych ludzi stajesz się częścią zamieszania. Twoje błędy oraz brak pokuty nie tylko wykoleją ciebie, ale ściągną na ciebie oczy tych, którzy jadą za tobą, którzy idą za tobą. Ludzie zaczną analizować przyczyny twoich upadków, porażki, wiecznego procesu wychodzenia z tych samych zaburzeń. I jeżeli nie będzie obok nich silnego, zdrowego, widzącego z perspektywy nieba lidera, ludzie, którzy na ciebie patrzyli, będą wystawiani na zwiedzenie. Zawsze pojawi się obok nich ktoś, kto im wytłumaczy, dlaczego Jezus ci nie pomógł, dlaczego pomaga tylko niektórym, dlaczego przydarzyło się to właśnie tobie i jak to bardzo diabeł atakuje dobrych ludzi. Usłyszą różne bzdury, ponieważ jakoś będą musieli sobie wytłumaczyć porażkę w twoim życiu. Jako lidera. Pojawią się ludzie, którzy powiedzą im o podobnym Jezusie. Nie tym, który jest prawdą, nie powiedzą o tym, który jest zwycięstwem, ale o tym, który tylko z pozoru jest podobny do tego, który jest prawdziwy. Jeśli nie będziesz dbał o swoją głęboką relację z Jezusem, będziesz liderem tylko z nazwy. Zaczniesz grzebać w przeszłości, szukać odpowiedzi na pytania na podstawie doświadczeń i sytuacji z przeszłości. Nie wątpię, że kiedyś mogłeś doświadczać Bożej bliskości i sukcesu związanego z posłuszeństwem Bożej prawdzie, ale nie wolno ci cały czas patrzeć na siebie przez pryzmat miłości i wspomnień z czasu narodzenia na nowo. Musisz płonąć żywą, prawdziwą, autentyczną miłością do Jezusa, do Bożego planu zbawienia, znać i głęboko przeżywać wymianę krzyżową, tęsknić za przeżywaniem Bożej bliskości, być dumnym z Twojego pochodzenia, odnaleźć siebie jako duchową istotę. Nie wolno Ci jechać na wstecznym, na trasie szybkiego ruchu.
Ponieważ każdy najmniejszy zakręt będzie dla ciebie miejscem wypadku, wywalenia się. Chcę ci powiedzieć, że na każdym odcinku drogi możesz się zatrzymać, możesz zawrócić. Możesz z łatwością dostosować kierunek i prędkość jazdy w taki sposób, żebyś mógł z łatwością pokonywać każdy zakręt i kierunek, każdy odcinek drogi. Musisz patrzeć przed siebie, na krzyż, ukochać prawdę, ukochać drogę, którą jest Jezus oraz pokochać posłuszeństwo i poddanie na tej drodze, poddanie, które jest pełne zasilenia. Bycie liderem to nie bycie ojcem dyrektorem, szefem korporacji. Nie, nie możesz wziąć urlopu, renty, zrobić sobie przerwy od bycia liderem. Lider to sługa, to ten, który prowadzi, który jest królem, ale też jest sługą. Każda twoja reakcja, twój gest ma znaczenie dla ludzi, którzy na ciebie patrzą. Nie ma rozdzielenia między twoją służbą a twoim osobistym życiem. Twoje życie to twoja służba. Lider to ty. Bycie liderem to nie rozkazywanie ludziom, to nie wyłapywanie ich błędów. To nie jest nieustanne wyszukiwanie ich błędów i wykrzykiwanie, że chodzą w czarach i manipulacji. To nie jest myślenie, że ty jesteś lepszy, bo częściej rozmawiasz z pastorem i dostajesz od niego es em esy. Liderstwo to nie wydzwanianie do znajomych i opowiadanie o upadkach innych ludzi. Spotykanie się na kawki i wielogodzinne tyrady na temat tego, jak dopiekłem lub dopiekłam komuś, kto jeszcze nie widzi tak samo jak ja. To nie wymuszanie ślepego posłuszeństwa na ludziach, którzy ci ufają i wmawiają, i wmawianie im, że kontrola jest dobra, ponieważ kontrola, każda kontrola jest zawsze wynikiem lęku. Bycie liderem to nie wywieranie presji na ludzi, którzy są nad, z tobą w drodze. To nie rzucanie sloganów i klepanie ciągle tych samych zdań. Liderstwo to bycie przykładem, to bycie wzorem odwagi i posłuszeństwa. To branie odpowiedzialności przede wszystkim za siebie, <laughs> swoją relację z Bogiem, za bliskość, za głębię rozumienia Bożego Słowa, dbanie o swoje myśli, strzeżenie swojego serca, opanowywanie samego siebie, panowanie nad własnym językiem. To prawo do panowania nad sobą. To jest bycie liderem. To głęboka świadomość celu, dla którego jesteś na ziemi, celu i drogi. To codzienna weryfikacja twojego życia. To pokuta wobec innych, aby być dla nich przykładem. Kiedy ludzie widzą ciebie na kolanach, będą odważnie chcieli pokutować, będziesz dla nich przykładem, będą cię naśladować. Bycie liderem to dbanie o widzenie z perspektywy nieba. Lider nie ukrywa swoich poglądów, nie ucieka od relacji z innymi liderami, nie traktuje się jak nad człowieka. Ma głęboką świadomość, że dar, który ma, ubogaci tych, którzy są dookoła, więc częstuje ich owocem ze swojego drzewa.
To świadomość, że ludzie, którzy idą za tobą, są na różnych etapach wzrostu i potrzebują cię na każdym etapie inaczej. To umiejętność dostosowania się i odnalezienia w różnych sytuacjach, również kryzysowych. Czasami będziesz dla ludzi ramieniem, na którym się wypłaczą. Czasami workiem, do którego ktoś wrzuci swoje wszystkie brudy. Innym razem kamieniem, o który ktoś się potknie. Innym razem ojcem, którego ktoś nigdy nie miał. Czasami będziesz komandosem, który idzie na przodzie i pokazuje, czym jest odwaga i dojrzałość. Tym wszystkim, ale nie stale tylko jednym z nich. Nie próbuj liderstwa otaczać również jakąś peleryną mistycyzmu. Największe walki staczasz nie z siedmiogłowymi potworami, ale z własnym ego, z pychą i potrzebami starej natury. Kiedy twoja gorliwość jest wielka, ale umiejętności marne, wystrzelisz jak fajerwerk, narobisz huku, pokażesz się to tu, to tam. Na zewnątrz pokażesz jakąś pobożność, ale twoje wnętrze będzie pełne mentalności tego świata, pełne nieprzemienionego umysłu. Chcę ci powiedzieć, że przyglądanie się na niewłaściwą reprezentację Jezusa powoduje kanciaste i krzywe rozumienie relacji z Bogiem i z sobą nawzajem. Powstają cyborgi, tłuczące się po głowie rzekomą prawdą, rzekomymi prawdami, a potem ludzie wyłapują się niezdarnie i nieumiejętnie i zmuszają do relacji z sobą nawzajem. Ale nikt nie chce przytulić się do zimnego, kanciastego i napakowanego żyletkami misia. To w głębokiej, intymnej relacji z Bogiem rodzi się jakość. To tam odkrywasz, co znaczy być liderem. Jeżeli pragniesz robić różnicę, musisz pragnąć świętości, musisz pragnąć bliskości z Bogiem, pojąć, czym jest głęboka, prawdziwa pokuta i musisz dbać o standard twojego duchowego życia.